Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak łatwym sposobem można przyzdobić swoją starą koszulę. Ja zakupiłam aksamitkę w pasmanterii i wywiązałam ją pod kołnierzem. Jest to bardzo prosty i efektowny sposób. Jak wiecie, w tym sezonie panuje moda na zdobienie kołnierzyków i myślę, że właśnie tym sposobem możemy to zrobić fajnie, tanio i efektownie. Kokardka jest w kolorze bordo, czyli także jeden z akcentów najmodniejszych w tym sezonie. Bordo króluje jesienią i zimą. Do tego wybrałam bardzo stonowane kolory, czyli szarość, biel i czerń. Mam na sobie koszulę, którą zakupiłam w second handzie i także sweter, który pochodzi z second handu. Fajny jest krój, ponieważ jest on taki bardzo szeroki i rozłożysty. Przez ten fason y, troszkę zniwelował taką elegancję, ponieważ daje bardziej casual look, a tutaj mamy kołnierzyk elegancki. Do tego wszystkiego, gdzie góra jest obszerna, założyłam rurki. Są to zwykłe czarne spodnie, mogą być także getry. Ja wybrałam właśnie takie rurki. Mają lekkie przetarcia na kolanach, co też powoduje, że pasuje właśnie do tego szarego swetra. Aby wydłużyć nogi, fajne jest, aby nasze buty miały ten sam kolor co spodnie. Wtedy wydłużymy lekko nogi i stworzą taką iluzję całości. Wywinęłam rękawy, aby także nie było nudnie, tylko troszkę zawadiacko, aby przełamać tą elegancję. Prawdę mówiąc, bardzo lubię ten sweter. Ma dosyć duży dekolt, także możemy zrobić nawet coś takiego, więcej awangardy. Włosy upięłam do góry, aby wyeksponować kołnierzyk i pokazać szyję razem z naszą elegancką kokardą. Mam nadzieję, że taki look przypadnie Wam do gustu. Jeżeli czytacie mojego bloga, to wiecie, często o tym piszę, czy też na Facebooku, że uwielbiam kołnierzykowy trend. Być może kiedyś nakręcę także filmik z innym kołnierzykiem, z innymi ozdobami, ponieważ jak wiecie, można je przyzdabiać w tym sezonie wszystkim cekinami, guzikami i innymi błyskotkami. Zapraszam Was także serdecznie na mojego bloga, gdzie właśnie w tej chwili trwa mini rozdanie kosmetyków firmy Sleek. Mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości uda mi się zorganizować jakiś mini konkurs tutaj na YouTubie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do następnego filmiku. Pa!